To są ruchome schody, na których Frelly, Exi, Jawor i Natix będą walczyli o to, kto z nich najdłużej wytrzyma. Halo, jak tam, gotowi?
Witam serdecznie, ready chyba wszyscy.
Witam, witam, witam.
Ready, ready? Halo, nie śpimy!
Gotowy, no gotowy, gotowy.
Dobra, uwaga, jeśli gotowi, to odpalajcie póki co bieżnie na tempie 1. Początkowe tempo.
A ja nie wiem gdzie.
Jedynka!
Zielonym, za telefonem.
Zielony. A za telefonem.
Od tej pory osoba, która zejdzie ze swoich schodów, przegrywa, nie?
A to jest jak Mr. Beast, że jak teraz zejdę, to dostanę nową Teslę czy coś?
Nie, nie, to jeszcze nie teraz.
Okej.
Dopiero za 2 godziny tak będzie.
O, dobra.
A to będzie nowa Tesla?
Tesla może nie, ale mam też inne fajne nagrody.
O, coś lepszego.
Zobaczymy jakie.
Ja już 3 kalorie spaliłem, co u was?
Ja też 3.
Ja też mam 3 kalorie.
A ja dwie. <laughs> Gruby palą dłużej.
Ej, wentylacja mi się włączyła.
Jak wentylacja?
No taki wiaterek mi leci.
To ma wiatr?
Ja też mam, tu jest!
Też mam, też mam, dawaj mi to, kuluj! Ty, co to za taktykę masz, Paweł?
Chłopie, najlepsza taktyka ever.
Schody naraz?
Dwa schody naraz i przeczekujesz.
Ty, ale to właśnie to nie męczy cię bardziej, jak tak musisz zrobić cały krok?
No nie, bo czekam w międzyczasie.
A cały krok musisz zrobić, stary.
No ale tak.
Ale odpoczywa sobie.
Najpierw jedną, potem drugą i odpoczywasz.
Ściągam od ciebie taktykę.
Nuda jest, dawaj więcej tego.
Dopiero 2,5 minuty za nami.
12 kalorii.
Ale ja chcę szybciej, bo to nudy są.
Słyszałem, że nasi uczestnicy marudzą, że na pierwszym poziomie te schody są nudne, ale spokojnie, na dzisiejszy odcinek przygotowałem zadania, po których tempo tych schodów będzie rosło. Zadania są bardzo różne, jest ich całe mnóstwo i zacznijmy sobie może od czegoś łatwego. Dobra, gotowi na pierwsze zadanie?
No co mamy zrobić?
Gotowi.
Poproszę od każdego numerek od 1 do 10.
7.
Poczekajcie, po kolei. Frelly.
4.
6.
7.
9.
Suma waszych cyfr to 26.
Tak szybko policzyłeś?
Tak, bo liczyłem w głowie. Osoba, na którą wypadnie, zwiększa tempo 1. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 25, 26. Tomeczek, kliknij tam dwójeczkę i zwiększ sobie tempo.
Dwójeczkę? Ej, super, bardzo się z tego cieszę.
Ale masz farta, stary.
Nie wiem, czy farta. Teraz może farta, ale z kwestią czasu.
Warta.
No tak, ale nogi ci zastygają tak dziwnie, jak idziesz na tej jedynce.
Paweł, powiem tak, to się źle zestarzeje, to co teraz mówisz, nie? Poczekaj, aż będzie szósteczka. No to widzowie jest pierwsze rozgrzewkowe zadanie, bardzo proste. Kolejne będą ciekawsze i trochę bardziej skomplikowane, ale zanim do nich przejdziemy, to wielkie podziękowania dla siłowni Well Fitness w Gdańsku Oliwa, na której właśnie to nagrywamy. Tak się składa, że obchodzą oni dzisiaj swoje trzecie urodziny, więc idealnie się złożyło. Jeśli jesteście z Trójmiasta i chcielibyście potrenować w naprawdę fajnych warunkach przez całą dobę, bo ta siłownia jest czynna 24 godziny, 7 dni w tygodniu, to koniecznie wbijajcie na stronę Well Fitness, kupujcie karnety i wbijajcie, żeby móc na takich schodach na przykład pochodzić, a ja idę zobaczyć, co tam u naszych uczestników. Ej, ale z tej perspektywy fajnie wyglądacie!
A co ci się podoba z tej perspektywy?
<laughs> O, pa, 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 pa!
Człowieku! Patrzcie to, widzowie!
Wszystko na rączkach, nie? Wszystko na rączkach.
Ja sobie tak o i cały ciężar jest na rękach. I jest klasunia.
Dobra, do jutra tu siedzimy.
Ja pokażę widzowi, co robię.
Dobra, skoro odkryliście już te rączki, to kolejne zadanie będzie związane z nimi. Ono miało być trochę później, ale skoro takie polubiliście, to będzie teraz. I zadanie polega na tym, że za chwilę, na 3-4, musicie wszyscy podnieść się na rękach i pierwsza osoba, która dotknie z powrotem stopami swoich schodów, zwiększa tempo.
Ej, za trudne, za trudne.
Na prostych rękach?
Obojętnie, po prostu musisz opierać się na rękach, nogi muszą być w locie.
A, ale schody się wtedy zatrzymają.
Tak, schody się zatrzymają, ale to nie ma znaczenia.
Dobra, widzowie, coś czuję, że przegram na tej konkurencji.
Spokojnie, ja mam dużą nadwagę.
No dobra, uwaga. 3, 4, nogi do góry.
O nie!
O, widzowie, będziemy widzieli, jak tylko jakieś schody się ruszą.
Nie ma opcji.
Paweł, widzę wszystko, nie dotykamy.
Nie ma opcji, za dużo kilogramów.
Mi się już ręce trzęsą.
Ej, Maksiu, jak ty jesteś wysportowany.
Widzisz?
Nie dam rady.
Paweł?
Nie dam rady.
Poszło, dobra, no to Paweł zwiększasz tempo, reszta wraca do swojego.
S.
Ale to u ciebie nie była kwestia siły rąk, tylko wagi, tak szczerze.
Wagi, wagi, wagi.
Ale chyba siły też, bo mi się od razu trzęsły ręce.
No nie było to łatwe ogólnie, tak szczerze.
No nie było to łatwe, no. No niestety widzowie, było chudnąć, było tyle nie jeść.
Dobra, czekajcie, idę przygotowywać kolejne zadanie.
Mimo wszystko łatwo tu jest się spocić, mimo że to nie wymaga dużo wysiłku, to ja się na przykład
Tak.
No.
pocę. Karol, podałbyś mi telefon z torby, bo ja bym serial na Netflixie włączył, czy coś ten tego?
Cwaniak, nie?
Jak łatwiej chodzić po schodach. Czajcie, że wchodzenie po schodach poprawia wasze zdrowie psychiczne?
Przyjechałem tu będąc chorym psychicznie, teraz jestem zdrowy. Dzięki, sitr0x.
Dobra, gotowi na kolejne zadanie?
Tak.
Oczywiście, że tak, człowieku.
Jazda.
Tym razem ChatGPT poda 3 śmieszne fakty, z czego jeden nie będzie prawdziwy.
Okej.
To są jaja.
Okej.
W Stanach Zjednoczonych istnieje prawo, które zabrania kurczakom przekraczania granicy stanu Georgia.
Okej.
Brzmi to abstrakcyjnie, ale są to Stany, więc
Jest to realne.
tam wszystko jest możliwe.
Na świecie istnieje więcej plastikowych flamingów niż żywych flamingów.
To bardzo możliwe.
To też jest możliwe.
Bardzo możliwe, bardzo realne.
To jest raczej prawdziwe.
Krowy mają najlepsze przyjaciółki i odczuwają stres, gdy są od nich oddzielone.
Też możliwe.
Dobra, ja już znam odpowiedź.
Ja też dam odpowiedź.
Ja też?
Który fakt waszym zdaniem jest nieprawdziwy?
Krowy. Krowy są nieprawdziwe.
Krowy. 3.
3.
Wszyscy?
No.
W rzeczywistości trzeci fakt jest prawdziwy, moi drodzy, więc wszyscy tempo w górę, let's go!
Co?
Czyli pierwszy jest nieprawdziwy.
Ja.
Okej.
Na dwójce jest luzik. No.
Na dwójce jest spoko, no. Ale powiem wam, że już i tak czuję na plecach, że tak się robi mokro.
Ej, myślicie, że zgodnie z regulaminem ja mogę ten telewizor przekręcić do siebie?
Maksiu, ja tutaj rozmawiałem z panią kierownik, ona będzie oglądała ten film, dobra?
Dzień dobry, pani kierownik, albo dobry wieczór.
Nie no, tak szczerze widzowie, cała załoga tutaj jest totalnie luźna, także wielkie dzięki w ogóle jeszcze raz za możliwość zorganizowania tego, ale gotowi na kolejne zdanie, czy nie? Paweł, jak tam?
Oczywiście, dawaj.
Tak szybciutko?
Dawaj.
Od razu lecimy.
Dobra, bo ja wam nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy, nie? Ostatnia osoba, która zostanie, będzie zarabiała za każdy swój krok.
Oho, okej.
Więc póki co trwa eliminacja, ale ostatnia osoba na schodzie będzie za każdy stopień zarabiała.
A jak dużo?
Nie powiem jak dużo, ale...
Bo właśnie chciałem pytać, jaka jest wygrana w ogóle.
No to już wiesz.
A co jakbym chodził do jutra?
To byś spłacił Wszystkie długi, Maksiu.
O! Musiałby chodzić miesiąc.
Proszę nie przesadzać.
Dobra, widzowie, chyba czas pierwszy raz się napić.
No jestem spocony, jak świnka.
70 kalorii.
To u mnie 75. Ej, ale ten pot jest śmieszny, bo jesteś mokry, ale nie jesteś zmęczony w ogóle.
Ale nie jesteś zmęczony.
Jakbym był na jakiejś plaży w kraju, gdzie jest duża wilgotność i bym się spocił tak o po prostu od chodzenia.
Kolejny łyczek wody w takim razie.
Dobry inicjator jesteś w tym temacie.
Jaka taktyka, Paweł?
No właśnie tak minie nad jakąś nową, żeby się nie nudzić, wiesz?
No. Możemy chodzić bokiem też.
To chyba ciężko.
O kurde.
No.
Nie, nie chodźcie bokiem w Polsce.
Nie no, nie jest taki, chociaż nie.
Jest dziwnie.
Dostajesz na kolano mocno.
No nie, nie opłaca się.
Ale tyłem się fajnie idzie za to.
No inne mięśnie ci wtedy pracują, nie?
Ale patrz, po prostu używasz rąk i tak o, patrz.
Ale będziemy mieć pośladki po tym odcinku w ogóle.
397 schodów.
Do kolejnego zadania, widzowie, wykorzystamy zapięcia do rowerów, które jak widzicie mają czterocyfrowy szyfr. Szyfry są już ustawione i nie są to przypadkowe liczby, dlatego że wynikiem, który otworzy zapięcie, będzie wynik działania matematycznego, ale trochę nietypowego. Dobra, proszę bardzo, kolejne zadanie się zbliża, więc bierzcie zapięcie do roweru, każdy z was po jednym.
Czajcie zapięcia do roweru.
No Maksiu, trzymaj, o, cyk.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę bardzo, proszę bardzo i proszę bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.
Dobra, słuchajcie, będziecie mieli 2 minuty na otwarcie tego zapięcia. Jeśli wam się nie uda, to zwiększacie tempo.
Okej.
Karol, czy ty ustawiałeś tu kody, czy one były losowo?
Nie, one są ustawione. I teraz tak, kod, który otworzy zapięcie, jest wynikiem działania matematycznego.
O!
Witamy w szkole.
Rok bitwy pod Grunwaldem, dodać rok założenia mojego kanału na YouTubie, dodać rok, w którym przestało w Polsce istnieć gimnazjum,
O kurde! Czekaj, czekaj, powoli.
O nie!
odjąć wstąpienie przez Polskę do Unii Europejskiej.
Czekaj!
Wszystko to są lata.
Jeszcze raz.
Dobra, wiadomo, że siódemka na przodzie.
Bitwa pod Grunwaldem, dodać założenie mojego kanału, dodać zlikwidowanie gimnazjum w Polsce, w sensie ostatnie gimnazjum zostało zamknięte, odjąć wejście Polski do Unii Europejskiej. Uwaga, odpalam czas, a dajmy widzowie może 3 minuty.
Co odjąć?
Widzowie, odpowiedź, która odblokowuje zapięcie, jest taka. Zobaczymy, czy komuś uda się odgadnąć.
Dwie pierwsze cyfry, widzowie, są oczywiste raczej. Nie wiem, w którym roku założyłeś kanał.
Ja mam dwie pierwsze, ale dalej to już ciężko.
Mam!
Co?
Odblokowane.
Zrobił to, what? Paweł, gratulacje, zajęło ci to niecałe 1,5 minuty.
Łatwiutko, widzowie, matematyka zawsze była moją mocną stroną.
Tak jest, widzowie, to jest ten kod. No dobra.
Dwie pierwsze liczby chyba dobrze.
Dobra, powiedz, jakie masz pierwsze.
3 i 4.
No to źle.
Czemu źle?
O?
Źle.
1400.
Ej, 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 ja to wszystko widzę, ej. Nie podpowiadamy.
Widzę to, no gorzej niż dziećmi w szkole, serio.
O, mam!
Odgadłeś?
Tak!
No dobra, okej.
Serio.
Tomek, jak tam?
Pierwsze dwie i teraz liczymy na trzecią.
Paweł, odwróć się, serio.
A ty mi powiedziałeś, że ja źle mam dwie pierwsze, widzisz? Taki jesteś oszust.
Paweł zwiększa tempo 1.
Czemu?
Co czemu, bo podpowiadasz im? No nie.
Nic mu nie powiedziałem, powiedziałem mu tylko, że źle ma.
A ja się nie rozpruwam na przyjaciół.
Powiedział ci? O, dobra, czyli powiedział. No niestety, koniec czasu. Kicia, z którą datą nie dałaś rady?
No, z tą gimnazjum.
2K19.
Wystarczyło, wiesz co zrobić? 3, bo to było między 3420 a 3440.
A, i próbowałeś?
Wystarczyło 20, 3420 i potem cyferki po kolei.
Tomeczek, jak tam? Po czasie, no niestety.
Jakieś tam kilka się
Zwiększamy, zwiększamy tempo.
Ja mam w terminie.
Maksiu ma w terminie, dobra, jest G.
Coraz ciężej, widzowie, czuć to.
Ile masz? Trójeczkę?
Trójeczkę.
Nie, nie jest źle.
A ty, Tomek, masz czwóreczkę już.
Dobra, ale styl nie ma takiego zmęczenia.
Ile macie kalorii spalonych? Ja mam 118.
Ja też 118.
138.
Ja nie mam, się zresetowało.
613 schodów.
753.
611. A jak mocno wam serduszko bije? Heart rate wam przeskakuje. HR.
152.
140.
Ej, ale w ogóle powiem wam, że ja już zrobiłem 38 pięter. To nieźle nam idzie ogólnie.
49.
Prawie Pałac Kultury, stary.
Dobra widzowie, w tym odcinku nie mogło zabraknąć tego gagatka. Ola, musisz sprawdzić, czy działa, dobra?
Myślałam, że nie mogło zabraknąć mnie, że ja...
Znaczy ciebie was też nie mogło zabraknąć.
Tak?
Tak, sprawdź, na którym ząbku. On nie gadaj, że nie działa.
Ale przecież to jest randomowe, to nie jest tak, że na jednym.
No tak. Ja wiem, ale... Dobra, działa. Ty, ale powiem ci, że prawie do końca wytrwałaś.
Oby im tak dobrze nie poszło.
Bez kitu. Dziękuję bardzo, Ola, za pomoc i naprawdę cieszę się, że tu jesteś. Poznajecie gagatka?
O, przyjaciel!
Jest i on, dobra. Kto chce zacząć?
Ja!
Uwaga.
O stówkę challenge, czy nie?
To...
Nie wybierz złego zęba!
O stówkę.
Challenge.
O stówkę!
Frelly był pierwszy.
Challenge!
Widzowie, zasada jest taka oczywiście, że osoba, która zamknie paszczę krokodyla, zwiększa swoje tempo. Maksiu, jeden ząbek.
Mogę do rączki? I podać innym?
Możesz do rączki.
Super, dziękuję ci bardzo. Tomek.
Pokaż, pokaż ziomala.
Trzymaj krokodyla.
Dobra, to co, jedyneczkę mu wbijamy, nie? Nie ma, wszystko okej.
Nie ma jedynki.
Ostatni, widzowie.
Dobra, niech będzie ten.
O, dobra, lecimy z drugą turą.
Ja jestem po studiach ortodontycznych.
O, faktycznie, no.
Tego zębuszka.
A, dobrze.
Kurde, coraz mniej, coraz mniej.
Stresuję się.
Dobra, tu ostatni teraz.
Patrz! Ile zostało zębów?
Do dentysty wraca.
Nie no, teraz to już ja na 100% dostaję.
Zobaczymy.
Ten leci, patrz.
A, zwiększamy.
Ale dobrze szło. Ty masz trójkę dopiero?
Dziabnął mnie. Ja mam trójkę dopiero. Easy.
Wszyscy mamy trójkę, tylko ty masz czwórkę, Tomek.
Dobra widzowie, ja już powoli przygotowuję kolejne zadanie. Ola mi w tym pomaga. Właściwie to Ola przygotowuje, ja tylko nagrywam tak naprawdę. Ale mamy tu, jak widzicie, wykreślanki i zaraz każdy z uczestników dostanie swoją i będzie musiał znaleźć jak najwięcej słów.
Okej, nie znając słów.
No, nie znając totalnie.
To ciężkie.
A ty jesteś spocony, aż ci zakola wyszły.
Dawaj za kole.
Ja też jestem mega spocona, mam normalnie całe mokre czoło.
Ja to samo.
W sumie te wykreślanki mogą zająć chwilę czasu, więc przyniosłem wagę i bidon, który sam w sobie waży 65 gramów, ale możemy to sterować. I teraz Korzystamy z czegoś takiego jak Well Hydrated, które znajdziecie właśnie na siłowni Well Fitness, który polega na tym, że jeśli macie wykupiony abonament, to po zeskanowaniu kodu QR możecie sobie nalać dowolny napój.
Ole S!
Ty co chwilę mówisz, coś jest S.
Stary, ale tu na końcówce serio jest S.
Na końcu też mówiłeś, że jest S.
Nie, dupa pracuje mocno na końcówce.
Dobrze, inna partia mięśniowa przez chwilę.
I widz ogląda brzuchy.
Weźmy, widzowie, zimny arbuz, dajmy 300, tylko tak, żeby nie widzieli. Oho, i leci, dobra. Teraz cały bidon waży dokładnie 351 gramów. I teraz nasi uczestnicy będą musieli zgadnąć, ile to waży. Osoba, która będzie najbliżej prawidłowej wagi, wygrywa możliwość napicia się tego, a osoba, która pomyli się o najwięcej gramów, będzie musiała zwiększyć tempo.
Jak robisz?
Suszę głowę.
A ty! Genialne!
Stary.
A ja nie mam wentylatora włączonego.
Ej, mi też już nie wieje.
Ej, mi też ty zepsuł.
Tu macie taką klimę do kliknięcia, taką...
A.
Ej, tu jest Bluetooth, ja tu mogę muzykę sobie włączyć?
Ej, dobra, ja nie chcę wam psuć tutaj zabawy, nie? Z odkrywaniem tych schodów, ale kolejne zadanie polega na tym, że musicie zgadnąć, ile to waży. To wszystko, co trzymam, czyli bidon z napojem, ile waży całość, osoba, która będzie najbliżej prawidłowej wagi, tak, może się napić, a osoba, która będzie najdalej, zwiększa tempo.
A można go dotknąć?
Uwaga, daję po kolei, tym razem zaczniemy od Natalii. Co myślimy?
To myślimy? 261.
Dobra, 261. Paweł chce porównać z wodą, którą każdy ma u siebie.
O, mądre też na to wpadłem.
Natalia powiedziała 261 gramów. Paweł?
322 gramy.
Exi, uwaga.
Będzie więcej. 355 gramów.
Okej.
Każdy daje coraz więcej.
Są praktycznie identyczne wagowo.
Okay.
Ja może to jest...
Pytanie, ile wypiłeś?
No właśnie tak na oko z 60%, może trochę więcej nawet.
<laughs> Ten jeszcze procenty tutaj dokłada.
46.
Blisko każdy strasznie.
Uwaga, komisyjne ważenie. Położyłem wagę tak, żeby każdy to widział. Kładę i...
Yo!
353, ale jak ważyłem, tam było 351, więc przyjmujemy, że 351 i teraz tak, Tomek, powiedziałeś ile?
355.
Okej, czyli 4 gramy.
Nie pamiętam.
Dokłada.
46. 5 różnicy.
Czyli 5, czyli co? Tomeczek najbliżej, więc Tomek wygrywa bidon z napojem. No i teraz kto się pomylił najbardziej?
Ja.
Moja żonka, dawaj żonka, czwóreczka.
Dla mnie najważniejsze jest to, żeby nie odpaść ostatnim.
Okej.
Chodzić.
Jak tam, Exi, się trzymasz?
Elegancko.
Jest git?
To się pocę, ale nie jestem zmęczony.
Frelly?
Kwestia tylko tętna. Póki 160 nie przekraczam, to mogę chodzić, a jest 140.
No dobra, słuchajcie, Olcia przygotowała nam tutaj elegancko wykreślanki i teraz każdy stanie taką tyczuszkę ze swoją inną wykreślanką, bo wykreślanki są różne. I zadanie polega na tym, że będą mieli 3 minuty na znalezienie jak największej liczby słów, a osoba, która znajdzie najmniej, zwiększa tempo.
Widzowie, to jest lipa straszna, bo trzeba iść i jednocześnie pisać.
No powiem tak, póki co to będzie chyba najtrudniejsze zadanie, jeśli chodzi o koordynację ruchową, bo tempo macie już spore, ale macie 3 minuty na znalezienie jak największej liczby słów na waszej wykreślance. Start, poszło, 3 minuty.
Troszkę mnie nie będziecie widzieć, widzowie, ale wolę się tu schylić.
Mam jedno, mam jedno.
Kurde, nie mam nic totalnie.
Ale ciężko widzowie się skupić na tym szukaniu i na chodzeniu.
Każdy z nas ma te same?
Każdy ma inne.
Kurde, chciałem ściągać.
Co chciałeś już?
Dobra, mam drugie.
Ty, ale ogólnie, Maksiu, to co robiłeś było ryzykowne, że w ogóle się nie trzymałeś, nie? <laughs> Nie, nie da się inaczej.
Dwie. Trzeba kminić.
Dobra, ile masz?
3.
3, okej. Exi, jak tam, ile masz?
Trzy są słówka.
3, Paweł?
5.
Serio?
Ale on to robi.
Człowieku.
Ja mam tylko dwa i kolkę w gratisie.
<laughs> Okej. Ogólnie widzowie, jak tak patrzę na ich tempo, to nie jest ono jakieś nie wiadomo jak szybkie, ale pamiętajcie, że oni tak chodzą już ponad 40 minut. Wyobraźcie sobie chodzenie 40 minut non-stop na schodach, to na pewno nie jest lekkie, a będzie tylko trudniej. Zostało 15 sekund.
Tylko?
Ostatnia szansa na znalezienie słów. 3, 2, 1, 0.
Mam!
Koniec, stop.
Ostatni!
Oddajemy karteczki Maksiu, poproszę. To jest, widzowie, wykreślanka Maksia i teraz tak, u góry mamy 16, zaliczone. Rum jak najbardziej, mgiełka zaliczone, rap też, nota również.
Ja mam 12, jedno naciągane.
O, ładnie.
Jak tyle udało ci się?
Normalnie.
Czekaj, czekaj, Maksiu, co to jest łożka według ciebie?
Łóżka.
Nie, to jest O.
Pokaż.
Jest O, a nie U z kreską.
Oho.
O!
Komisja jest dokładna.
Czekaj, czekaj, spisa?
Spis.
A, spis, dobra, bo to A jest. Okej, spis zaliczam, łożka nie, więc wynik Maksia to 6 słów.
Yeah.
Jest lipcia.
Czemu? Ile?
No z 5 jest, nie?
Dobra, pokaż. Sprawdźmy wykreślankę Exiego. Mamy tak, poławiacz, spoko, raz. Runo, jest, coś takiego jak runo leśne, dobra.
Dobrze, dobrze.
Red, jak najbardziej. Żnicz. Nie, dobra, to jest skreślone, okej, nie, nie, nie. Zderzenie, okej, jest git. Smalec jest git. A tutaj, dobra, czyli co, bo tu jeszcze widzę jakiś klik, czy nie?
To jest klik jeszcze, no.
No klik też bym zaliczył chyba, czyli mamy raz, dwa, jak na moje to jest 6, jak zaliczymy tego klika.
12, mój drogi.
Ile?
12.
No co ty gadasz?
Proszę.
Tam musi być coś mocno naciągane.
Uwaga, wykreślanka Pawła. Elektrolit jest. Termity?
No termity to są te takie robaki, które chodzą w drewnie.
Kojarzę, okej, jest coś takiego. Łez?
Nie uroń łez.
No dobra, niech będzie. Raper może być. Bosak jak najbardziej. Nianie.
Nianie, nianie, jak najbardziej. Ja mam nianie, ty masz nianie.
Woty?
WOT, to jest WOT. World of Tanks.
Ale to nie jest film sponsorowany, więc niestety nie. Nie, to tego nie zaliczamy.
No dobrze, mogę to odpuścić.
Grafowanie, okej.
No grafowanie, to jak najbardziej.
Zleceniodawca.
Zleceniodawca.
Dobre.
Widok jest, rata jest i ironia jest. Ty, no kurde, ładnie.
Mega dobrze.
Wynik Pawła to 11 słów, nice.
S. Sunia.
Żonka, jak ci poszło?
Nie tak dobrze jak tutaj koledzy obok.
Chorzów, okej. Gar jest git, Bruk jest git, Nora jest git. Repatriacja?
No.
Co?
Repatriacja.
Repatriacja.
Jest chyba coś takiego.
No tak, no ma to sens.
Dokuczenie jest git, dobra. I ogólnie spoko, ale to i tak nie ma, widzowie, większego sensu. Chociaż nie, czekajcie. To ile ty masz, Natix?
Ja mam 6.
6? To kto miał najmniej?
Wszyscy mamy 6, oprócz Pawła.
Czyli wszyscy do góry, a ja zostaję. Krótka piłka.
Jak najbardziej, skoro mamy trzech przegranych, to Natalia, Exi, Frelly, lecimy z tempem w górę, Paweł zostaje.
Widzowie, stabilnie trójeczka.
Rybka jest piąteczka.
Ogólnie widzowie, mam jeszcze przygotowanych parę konkurencji, ale zastanawiam się, ile teraz wytrzymaliby, gdybym totalnie im już tego tempa nie zmieniał. Dobra, i jak myślicie, ile byście jeszcze wytrzymali?
2 godziny, 3.
Tak?
Lajtowo.
Na takim tempie, no.
No dobra, to idę po kolejną konkurencję.
Nie, to już jestem w takim transie w tej trójce, że ja po prostu idę. Ja po prostu wchodzę.
A ty masz trójkę dalej?
Ja mam trójkę, stary.
Ja mam czwórkę. Myślałem, że masz jeszcze, już masz cztery.
Ale na piątce już uda zaczynają boleć i tutaj kolana.
Dobra widzowie, do kolejnego zadania będziemy potrzebowali karty i zasady są proste. Osoba, która wyciągnie najmniejszą kartę, zwiększa swoje tempo. No dobra, kochani, widzę, że już coraz gorzej z wami, więc muszę wam jeszcze podkręcić tempo i osoba, która wyjmie najmniejszą kartę, podbija właśnie swoje tempo.
Losowość, kurde bele.
Totalna losowość, no tak też musi czasem być.
Nie podoba mi się to, widzowie.
Żonka, wyjmij kartę i pokaż ją dla widza. A, ty ze środka, okej.
Czekaj, właśnie dostaję dobrze.
Sprytnie.
Jest wysoko.
No, mocne, jest wysoko.
Tak jak moje tętno.
Dobra.
Pawcio, ciągnij.
Nie będę miał tu farta. Nigdy nie mam farta takich rzeczy.
Okej. Road to szósteczka chyba, dawaj, Exi.
Oj tak, dobra, daj.
Pokaż. Dwójka. <laughs> Ja. No dobra, ale czekaj, może być jeszcze dwójka pik albo dwójka trefl? Czekaj, patrz, co ci wypadło, Maksiu. Dwójka serce, what?
Wow! Dwójka serce spadła!
Siódemka pik. Tomek, niestety.
To trudno.
O, ale idzie ty.
No idziemy, idziemy.
No to już niezłe tempo jest całkiem, nie?
To już jest konkret, no.
A spróbujcie iść tak bez rąk.
Tracisz równowagę wtedy trochę bardziej. Dobra, wietrzymy pachy.
No dobra, kolejne zadanie nie będzie polegało na losowości, tylko na waszej wiedzy.
Oho.
Zanim zadam wam pytanie, to poproszę od każdego cyfrę od 6 do 27.
17.
10.
27.
14.
W takim razie, Maksiu, poproszę teraz chat GPT, aby zadał pytanie z wiedzy ogólnej dla 17-latka z odpowiedziami A, B, C, D.
Okej.
Jeśli źle odpowiesz, zwiększasz tempo.
Ciekawe.
Które z poniższych państw jest największym producentem kawy na świecie? A. Wietnam, B. Kolumbia, C. Brazylia, czy D. Indonezja?
Kurczę, we wszystkich się produkuje dużo kawy ogólnie.
Chyba tak.
Brazylia raczej odpadnie. To może być Kolumbia, to może być też Indonezja, może być też Wietnam.
A, B, C czy D? Albo podaj kraj.
Wydaje mi się, że jest to Wietnam.
No niestety, odpowiedź C. Brazylia.
A nie Indonezja?
Znaczy, nie biorę odpowiedzialności. Według czatu GPT Brazylia i tego się trzymam, nie? Exi, jaki miałeś wiek?
Dyszkę.
A, czyli to jest wiedza dla danego wieku. Ej, czyli ja wybrałem swój wiek, 27. To dobrze, to będzie już dla kogoś, kto nie pamięta gimnazjum.
Jak nazywa się największa planeta w Układzie Słonecznym? A. Ziemia, B. Mars, C. Jowisz czy D. Wenus? Kurde, czy to jest na pewno dobra odpowiedź?
Robisz.
Dobrze, bardzo dobrze, więc Exi zostaje przy swoim tempie. Paweł, 27-latek, uwaga.
27-latek.
Ej, dobra, łatwe ci się trafiło. Który z poniższych wynalazców jest odpowiedzialny za opracowanie zasady działania prądu przemiennego?
Uuu.
Aleksander Graham Bell, Thomas Edison, Nikola Tesla czy D. James Watt albo Watt, jak zwał, tak zwał.
Prądu przemiennego, dobra, czekaj.
No, ty tam miałeś chyba to, co? W liceum, czy znaczy w technikum.
Miałem to w technikum i to jest lipa straszna, bo ja nie pamiętam.
Ostatnio w ogóle oglądałem TikTok Dress Code i było to same pytanie.
Żartujesz.
Serio.
Edison żarówkę, Tesla, samochody, prąd przemienny, no ale żarówka.
Samochody.
Dobra, Edison.
Edison?
No.
Nikola Tesla.
Tesla.
Nikola Tesla.
Pawciu, zwiększamy tempo.
Czwóreczka, już nie ma tak dobrze.
Czas na pytanie dla Czyli pytanie do 14-latka. Który z pierwiastków chemicznych ma symbol O?
Ja cię.
Ale łatwe.
Złoto, sód, tlen czy azot?
Tlen.
Tak jest.
Ale banalne.
Więc Natalia nie musi zwiększyć swojego tempa. Jak wam się podobała konkurencja?
Spoko, fajna.
O,
Do dupy.
<laughs>
Nie jeżdżę Teslą, nie lubię Tesli.
Chcecie kolejną konkurencję, czy nie?
Od razu jazda.
Dawaj, dawaj.
dawaj od razu to.
No, oni już mają dosyć, dlatego chcą kolejne zadania. Kolejna konkurencja będzie polegała na tym, że odpalę stoper odmierzający czas i osoba, która podniesie rękę najbliżej minuty i 14 sekund wygrywa.
Co?
Co?
Tylko jest jeszcze jedna zasada.
Zadanie proste.
Musicie zamknąć w tym momencie oczy.
Teraz?
Którym?
Teraz.
Teraz?
Tak, kto otworzy oczy, zwiększa tempo o 3.
Niedobrze mi się robi, jak taki D.
No niestety, no możesz zejść, Natalia, ale musicie mieć zamknięte oczy, żeby nie liczyć sobie na bieżni, bo tam jest, widzowie, stoper.
A mogę do góry patrzeć?
Do góry? No możesz to.
Daję.
Dobra, Maksiu.
Daję.
Okej, Natalia, dobra.
Daję.
Dobra, Paweł.
Teraz daję.
Tomek był najbliżej, no.
Tomek był najbliżej zdecydowanie.
Czekałem, aż ktoś ostatni się wykruszy.
Ja byłem najdalej.
Maksiu, podniosłeś rękę po około 406 sekundach, Natalia 3 sekundy później, czyli około 409, Paweł po 15 sekundach, czyli po minucie i 4, no i Exi zaraz po Pawle, czyli po minucie i 6 sekundach.
Źle wykalkulowałem, widzowie.
Więc gratulacje, Exi, byłeś najbliżej, ale niestety nagrody nie ma, jest tylko kara.
Dziękuję. Nie mów, że zwiększam o 3. Nie powiesz tego.
Nie, o 3 nie, o 1. Ile masz?
6.
Czyli co?
Easy.
No widzowie, moja taktyka jest taka, żeby zejść jako drugi, bo nie chce mi się robić kroków za pieniądze, ale chcę pokazać im, że potrafię.
Dobra, widzowie, oficjalnie się zatrzymuję i się poddaję.
Schodzisz?
Schodzę, nie mam już siły.
Dobra, pierwsza poddana.
Wykruszyła się!
Panowie byli za mocni.
Ale i tak, gratulacje, wytrzymasz na ponad godzinę.
Ponad godzinę. Na piątce cały czas już później.
O Jezu, ale pot ci leci normalnie po czole.
No, jestem cała mokra.
Męska siła, męska moc. Będziemy chodzić całą noc.
No.
Tak.
A.
Tak.
Koniecznie.
No, jestem taka mokra, idę się napić i wytrzeć.
Kurde, żonka, niedobrze przegrałaś. Będzie trzeba im zapłacić. <laughs>
Jak ja pracuję i na bieżni sobie chodzę, to potrafię 3 godziny iść na takich 3-4 km na godzinę.
No tak.
Ale 3 godziny idziesz i nagle jak schodzisz, to jest po prostu taki boom.
No.
Dobra widzowie, mówiąc szczerze, nie wierzyłem w naszych uczestników i skończyły mi się zadania, ale musimy poradzić sobie jakoś inaczej.
Easy.
Tak? Skoro easy, to uwaga, na 2 minuty zaraz na mój znak zwiększacie tempo o 3.
Żartowałem.
Jako 3?
Każdy z nas?
Każdy o 3 tempo w górę na 2 minuty. Uwaga.
Czyli tyle będziesz miał, Tomek?
Ja będę miał 9.
Ja też 9.
A no to ja 7.
2 minuty, czas, start, poszło.
Jest luz, pełen luz.
Tak. <laughs> Ledwo oddycham, ale jest git.
Jak moje tętno? Czekaj, zaraz sprawdzę. Nie chciałbym powyżej 170 wchodzić. Uwaga, uwaga, zaraz pokażę. O, 170 równo.
Oho, jak tam, Exi?
Gitarka jest gitarka powoli, nóżki bolą, ale idziemy dalej.
Te, sportowiec.
Proces, proces, jazda!
Ty się nasłuchałeś jakichś gadek motywacyjnych pewnie przed.
Mega dużo sobie tym odciążasz, bo dupa ci nie pracuje.
Co robisz? Czym sobie odciążasz?
Mówię, że Tomek sobie mocno odciąża, bo dupa mu nie pracuje.
A, ale jak się trzymasz? Dobra, no to od teraz panowie nie możecie się trzymać. A kto złapie się poręczy?
A tu nie można też?
Nie można ani u góry, ani na dole. Kto się złapie poręczy, odpada od razu.
Dobra, to jakby tu ręce położyć?
<laughs> Dziewczyny, pomóżcie mi, dobra? Kontrolować ich. No No dobra, 2 minuty minęły, więc możecie zmniejszyć tempo, ale o jeden.
A.
Już nie wracamy do tego, co było, bo za dobrze wam idzie. I dalej nie możecie się trzymać, pamiętajcie o tym. Kto ma jakie tempo teraz, Paweł?
6.
Exi?
8.
8.
Okej, dobra, Paweł, masz teoretycznie najlepiej.
Wiem.
Ale moje asystentki nadmuchały balony i teraz, czekajcie dziewczyny, pomóżcie mi, niech każdy dostanie po jednym. Uwaga, każdy dostaje balona i osoba...
O nie! Złapałem się!
Złapałeś się?
Złapałem się!
Maksiu, niestety, schodzisz.
Jak brałem balona, to się złapałem!
Dobra, czyli zostaje widzowie Exi i Jawor. Pamiętajcie, że ostatnia osoba będzie miała jeszcze... Co jest?
Czekałem, aż będę drugi, żeby mi udowodnić, że nie jestem słaby.
Dobra.
Roki!
Tomeczek, w takim razie uwaga, od teraz za każdą minutę zarabiasz 50 zł.
Dobra, tu się nogi plączą.
I co? Warto było schodzić?
Tak? No ja dotknąłem przypadkiem, ja bym mógł iść bez problemu, ja się czuję dobrze.
No ale nie, szczerze, dobrze się trzymaliście.
Wygląda.
Co jest, koniec? Widzowie, nie zdążyłem, uwaga!
Nogi się plączą. Wow.
Kurczę, Exi, nawet nie wytrwałeś minuty, szkoda, myślałem, że jeszcze chwilę pociągniesz.
Trudno. Zdrówko ważniejsze.
Ale co, już ciężko było?
Tak, już mi się nogi plątały. Już ja zaraz się wywalę po prostu, nie?
A, nie, no to... Dobra, to zróbmy tak. Z racji tego, że wygrałeś, mimo tego, że nie wytrzymałeś za dużo po czasie, 3 stówki dla ciebie.
Super.
Jest git?
Oczywiście, że tak.
Gratulacje, elegancko.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Spocona rączka, oj, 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 faktycznie widzowie. W takim razie Exi oficjalnie wygrał ten odcinek. Natalia zajęła ostatnie miejsce, Frelly był trzeci, Paweł zajął drugie miejsce, ale no wygrywa, tak jak powiedziałem, Exi, więc na tym kończymy. Well Fitness Gdańsk Oliwa, jeszcze raz dziękujemy bardzo za możliwość nagrania tego filmu. Koniecznie tu wpadajcie, wpadajcie też na kanały wszystkich uczestników, strzelcie lajka, jeśli wam się podobało i do zobaczyska w kolejnym filmie.